Dobra, dobra. Wszystko jesteśmy przygotowani? Dobra, dobra. Dobra. Janek, Janek!
O trenerze.
Panie kapitanie, co ty robisz? Czemu ty nie trenujesz?
Ale spokojnie, spokojnie, z botami już wygrywam, natomiast nie wiem co dalej, bo nie wiem z kim będę grał.
Słuchaj, ja właśnie w tej sprawie. Zacznijmy od topa. Co wiemy o tej linii?
No, że jest na górze.
No właśnie, wysoko. Potrzebujemy zawodnika najwyższych lotów. Przedstawiam ci Andrzej Stękała.
No, trenerze, widzę, że masz niekonwencjonalne metody, ale tego to się nie spodziewałem.
Nie no, będzie super. Słuchaj, on na co dzień skacze na nartach, on ma psychę ze stali, nic go nie zrazi. Nawet jak mu każemy grać całą serię na Maokaju. Słuchaj, podjąłem decyzję, będzie super, dzwonię, okej? Będzie naprawdę dobrze.
Dobra, dobra.
Dzień dobry, moje nazwisko Kozioł. Czy dodzwoniłem się do pana Stękały? Tak, tak, tak. Zbieram jak najlepszą ekipę się da Wild Rifta. Nie, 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 to nie jest norweski skoczek. Wild Rift, League of Legends na telefony, no wie pan o co chodzi, gramy. Rozumiem, dobrze, do widzenia. <sighs> Turniej w Oslo też mi coś. Aż ten wiatr w plecy zabraknie 2 tygodni albo coś innego się zepsuje. <sighs> Muszę mieć kogoś, na kogo mogę polegać. Myśl. Fryderyku, myśl. Wiem, co zrobimy. Dzwonimy do Wojtka.
Siema, Fryderyk.
Wojtusiu, Wojtasko, Bobasko, papa tabachi. Mam taki mały projekt i byś mi się w nim przydał.
Ran znowu?
No, tylko wiesz, tym razem się uda. Wyjdziemy z grupy, na SK nawet wygramy, wygramy Mistrzostwa Świata. Tylko że w Wild Rifcie.
O.
No właśnie, wiesz o co chodzi, co ty na to?
To może być ciężko.
No ale wiesz, no w ogóle ja jestem twoim szefem. I rozkazuję ci, dawaj, zagrasz sobie na topie, zostaw tą dżunglę. Nie to, że będziesz mógł dla siebie zdobywać złoto, to jeszcze poultujesz sobie 2 czy 3 razy Malphitem w grze i jest wygrana, dawaj.
Dobra, no jak szef każe, to trzeba, no niestety.
I to się rozumie, będzie bardzo dobrze. Wojtek, słuchaj, bierzemy się za trening.
Dobrze, szefie. Może to?
Nie, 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 to nie jest dżungla. Tutaj, wiesz, dobija się miniony, tego dzisiaj będziemy się uczyć, tak? Będziesz grał na linii, na topie, tam gdzie wszyscy ofensywni, najbardziej zawodnicy świata, najbardziej znani, Nuguri, Khan, Wunder, Bwipo, Tabasko na tej liście. To jest to, co chcemy. Coś takiego chcemy, tak? A nie jakiś Lee Sin, wiesz, no kiedy to było?
Wiem, no wiem, wiem.
To nie jest Illuminar 2017, no. Zmień, synu, tego Smite'a i bierz Garena.
Od razu Ignite'a proponuję.
Dobra. No jednak bym chciał, żeby...
W ogóle tu nie ma teleportu. Ja ci zaraz powiem, jak jest z teleportem.
Jest Ignite.
I teraz tak, co jest ważne, z tego co pamiętam, z tej strony też w tej grze, z czerwonej strony, czyli będziesz miał odwrócone linie, czyli tak naprawdę nie będziesz szedł na topa, tylko będziesz szedł na tak zwany Baron Lane, widzisz? I teraz tak, kupuj sobie jakiś przedmiot, idź od razu na linię, może spotkamy tam od razu przeciwnika w krzakach, słuchaj, to tak się gra w tę grę.
O, Singed, ty to jest...
Dobra, odpalaj kuj, wchodź w niego. To jest twój moment. A i uciekaj, uciekaj, żeby, ale pod wieżę, ale nie, bo on pod wieżę ci zaraz przerzuci.
Dobra, obijam go, ale obijam go, obijam go, obijam go, obijam go. Wiem, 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 ale ja wiem, że je pod wieżę rzucił, uważaj, on pewnie gaz ma, spokojnie, pa, pa, pa.
Dobra, przepraszam. Za dużo emocji, już mnie serce bolało, nie? Bardzo dobrze sobie radzisz. Jakby co to wiesz, przy wieżach tutaj masz takie kwiatki do leczenia, nie? To jest inaczej niż w normalnym Summoner's Rift, nie?
Mhm.
Masz też Ignite'a cały czas, nie?
Ale ja go dojeżdżam, po co mi kwiatki? Po co mi kwiatki? Ja go dojeżdżam, po prostu pod to wieżą, patrz, patrz.
No tak, pod wieżą. Więc tutaj co jakiś czas pojawiają się te kwiatki do leczenia, nie? Są też na rzece, ale one pojawiają się później. To jest, wiesz, takie coś, tak jakbyś potek nie miał, nie? Tu nie masz potek, więc dzięki temu, wiesz, gra jest po prostu szybsza.
No. Zaraz, zaraz, jak?
Masz Q, Flash i Ignite'a. I możesz to zrobić, Tabasko.
Ale to za szybko jest. Muszę na E poczekać.
<laughs> No to nie! Wojtek! Dobra, Wojtek, ale to nie jest ważne, słuchaj. Ty się dopiero uczysz grać na topie, tyle czasu w lesie grać, a wiesz, jak to jest w lesie, tak? W tym sezonie. Jesteś OP, nie przegrywasz z nikim jeden na jeden. Tutaj musisz się przyzwyczaić, że wiesz, no, taki Singed, jak się przerzuci pod wieżę, to jednak może być problem. O, masz go! Przyspieszaj się.
On ma piąty. On ma piąty. Dobra.
Dobrze, ale pamiętaj, teraz na piątym tutaj w Wild Rifcie masz ulti, wiesz o tym. Dawaj zrobić kraba. Jest krab normalnie, tak jakbyś miał normalnie Summoner's Rift. To weź jeszcze jedną falę i teleport sobie kupisz.
Jeszcze...
Zaraz ci pokażę, jak to działa. Dobra, poczekaj, poczekaj, nie kupuj. Wejdź tutaj teraz w sklep, normalnie wciśnij na ten, wejdź w buty, dobrze. I teraz po prawej stronie masz zaklęcia i weź znajdź tutaj teleport.
A, zaklęcia tu są.
To wrócimy sobie szybko na linię. Proszę bardzo, na samym końcu jest. Dawaj, bierz. Ty, Wojtek, odkryłeś nawet coś nowego.
Widzisz? Bo teraz ta kraba się teleportuje.
Coś, czego ja nie wiedziałem. Będą z ciebie ludzie.
A, i tu teleport zaklęcie masz po prostu, kupujesz na stałe do gry już, tak? Za 800 golda. Bo widzę, że mam cooldown tylko tego. Czas odnowienia to w sumie 3 minuty jest.
Tak, tak. Wojtek, bardzo dobrze sobie radzisz. Teraz tylko pytanie, jakimi ty będziesz miał postaci, jakie będziesz miał postaci, jaki jest twój champion pool. Będziesz miał sobie Garena, co jeszcze tam sobie wrzucisz? Jax, co myślisz o tym?
Ja mam Jax, Tryndamere, ja myślę.
No, Tryndamere? Nie wyglądasz na gracza Tryndamera.
No, ja myślę, że
Bo z Tryndamerem jest taki problem, że to przeciwnik musi popełnić błąd, żebyś ty coś zrobił. No, musi się z tobą bić. <laughs> A co jakby przeciwnik będzie mądry i będzie od ciebie uciekał?
Ale jestem taki dobry, ja będę zmuszał przeciwnika. Nie, ja będę zmuszał przeciwnika do tego, żeby popełniali błędy na mnie.
Może jakiś Olaf na topa. Grałeś w lesie Olafem, możesz teraz zagrać na topie.
Będę presję robił. O nie, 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 nie. Ze wspomnieniem z Olafem, nie, nie.
No dobra, to co Wojtek, słuchaj, masz 5-1, ewidentnie wiesz, jak grać agresywnie, to, że tam raz padłeś na bota, to nic złego nie jest. Ja myślę, że sobie poradzisz u nas w drużynie.
Ja się też, spodobał mi się ten top lane. Chciałbym dołączyć, chciałbym być w tej drużynie.
Dobra, no to w takim razie jedziemy i będziemy wygrywać co się da. Widzimy się na najbliższym obozie treningowym, Wojtasku.
Do zobaczenia, trenerze.
W następnym odcinku.
Trenerze!
Tak, midlane. Potrzebuję midlane'a.
Ale kto tam pójdzie?
To jest proste, wbrew pozorom, to jest wręcz elementarne. Zobacz, zobacz.